Szanowni Państwo, witamy w Starostwie Powiatowym w Ropczycach na briefingu prasowym związanym z sytuacją sanitarno-epidemiologiczną, jaka występuje na terenie naszego kraju, ale również i województwa. Pewnie wszyscy już wiemy, że od dzisiejszego dnia również teren województwa podkarpackiego to teren, gdzie jest wykazana i potwierdzony przypadek osoby zarażonej koronawirusem i choroby z tym związanej COVID-19. Ta osoba, jak pewnie też Państwo wiecie, jest nie na terenie naszego powiatu, to teren powiatu leżajskiego, osoba w szpitalu w Łańcucie. Informacja dzisiaj pani wojewody, więc nie będę jej jakby powielał czy powtarzał, natomiast chciałbym też poinformować Państwa, jakie działania samorządy na terenie powiatu ropczycko-sędziszowskiego podjęły w ostatnim czasie. Sytuacja jest bardzo dynamiczna, wszyscy jesteśmy tego świadkami, zmienia się właściwie ustalenia, zalecenia, ale również różne wytyczne. Zmieniają się praktycznie z godziny na godzinę, to jest bardzo dynamiczne i tak naprawdę te informacje, które Państwu przekazujemy, też pewnie nie do końca będą już prawdziwe czy właściwe, ale tak jak powtarzam, no, sytuacja jest pewnie trochę już nadzwyczajna i te działania, które są podjęte, pokazują, że rzeczywiście jest to bardzo, bardzo zmienne. Na terenie naszego powiatu nie ma osoby zarażonej koronawirusem, są natomiast 4 osoby poddane kwarantannie i około 50 osób, które są objęte nadzorem epidemiologicznym. Nie mamy osób hospitalizowanych, więc tutaj uspokojenie dla mieszkańców naszego powiatu. W tej chwili nie ma takiego zagrożenia, nie ma obaw co do tego, póki co oczywiście, póki co do tej choroby. Natomiast w ostatnim czasie odbyło się bardzo wiele spotkań. Dzisiejszy dzień choćby zaczęliśmy od wideokonferencji z panią wojewodą. Na tej wideokonferencji pewne wskazania i wytyczne zostały przez panią wojewodę wskazane. Ja też postanowiłem po tym spotkaniu, po tej wideokonferencji zwołać Powiatowy Zespół Zarządzania Kryzysowego, kolejny zresztą, który dotyczy właśnie tej całej sytuacji w naszym kraju. W międzyczasie też, pewnie już Państwo też o tym wiecie, z zarządzeniem premiera zostały odwołane zajęcia w szkołach. Tutaj pani wicestarosta o tych sprawach związanych z edukacją dokładnie wyjaśni i powie. Natomiast też chciałbym poinformować o pewnych zasadach, działaniach i przyjętych ustaleniach, które na tyle, co właściwie zakończonym posiedzeniu Powiatowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego podjęliśmy wspólnie z samorządami z gmin, z 5 gmin z terenu naszego powiatu. W dzisiejszym sztabie uczestniczyli oczywiście Przedstawiciele policji, straży pożarnej, no i przede wszystkim goście jakby, czy gospodarze właściwie, przepraszam, gospodarze tego spotkania, czyli przedstawiciele stacji sanitarno-epidemiologicznej, ale również dyrektor ZOZ-u i wójtowie, burmistrzowie, za którym bardzo za to zaangażowanie, za spotkanie dziękuję. Na tym spotkaniu przekazałem informację od pani wojewody. Są pewne obawy do zwłaszcza tych ludzi w starszym wieku, czyli tych potencjalnych w największym grupie ryzyka. Tutaj prośba rzeczywiście do służb pomocy społecznej w poszczególnych gminach, aby no, wykazały się taką nadgorliwością trochę, można to tak nazwać, w dotarciu, w skontaktowaniu się z osobami starszymi albo zwłaszcza samotnymi, które no, też nie powinny być pozostawione same sobie, tylko powinny czuć tą opiekę służb samorządu na terenie poszczególnych gmin i żeby takie kontakty z tymi osobami były. Komendant powiatowy policji też wskazał wyraźnie zalecenia komendanta głównego po konsultacji z ministrem zdrowia, jak ma się policja zachowywać, zwłaszcza do tych osób, które są objęte kwarantanną. Tych osób w naszym powiecie jest niewiele, że będą te osoby odwiedzane, nie tylko odwiedzane ze względu na to, żeby zapytać, jak się czują, czy czegoś im nie potrzeba, ale też, żeby sprawdzić i tutaj nacisk na to, tak to powinniśmy odczytywać, żeby tych zaleceń tej kwarantanny domowej się przestrzegać, po prostu unikać kontaktu z innymi osobami i no, nie stwarzać potencjalnego zagrożenia zarażeniem tym koronawirusem. Szanowni Państwo, my też zostaliśmy jako starostowie, bo wideokonferencja dotyczyła wszystkich samorządów powiatowych, zostało nam skierowane zalecenie, aby rozważyć, jak postępować i przyjąć jakieś mechanizmy obsługi mieszkańców powiatu, którzy przychodzą zarejestrować do nas pojazdy, a wiele z tych mieszkańców, wiele osób to są osoby, które te pojazdy zakupiły za granicą, czyli mieszkańcy byli za granicą, kupili samochód i przychodzą do urzędu zarejestrować ten samochód. Tutaj były zaproponowane różne warianty, stworzenie większej ilości miejsc, albo zmiana godzin urzędowania, albo jakieś inne. My zdecydowaliśmy się na to, że zostaną postawione szyby, czyli ten bezpośredni kontakt petenta z urzędnikiem będzie jednak trochę ograniczony, bo też naciski są na to i bardzo słuszne i ja to jak najbardziej popieram i też będę wdrażał, żeby chronić przede wszystkim swoich pracowników przed potencjalnym zakażeniem, zarażeniem się tym koronawirusem. Więc też jak Państwo pewnie zauważyli, I tutaj samorządy gminne też jakby przychyliły się do tego, a nawet niektóre już to stosują, że będzie dodatkowe środki dezynfekujące, będą wystawione dodatkowe, przygotowane dodatkowe miejsca do tego, żeby te ręce, przysłowiowe ręce dezynfekować, żeby być jak najmniejszym potencjalnym nosicielem tego wirusa. Takie rzeczy u nas też już występują, to właściwie już funkcjonuje. Wczoraj wystawiłem bezwzględny zakaz organizowania spotkań jednostkom podległym samorządowi powiatowemu, czyli różnych spotkań, imprez, eventów, jakby to nie nazwać, zgromadzeń, generalnie mówiąc, bez względu na ilość uczestników, jest bezwzględny zakaz organizowania tego typu rzeczy, no ale w aspekcie tego, że nie będzie organizowana już na pewien okres, tutaj pani wicestarosta o tym powie, nauka, no to pewnie to trochę już się zdezaktualizowało. Natomiast no, te działania związane z tymi imprezami myśmy podejmowali wcześniej i cieszę się, że one były podejmowane, bo pokazały, że te trochę wyprzedzające decyzje związane z tą sytuacją były właściwe i potwierdzają, że ich zastosowanie jak najbardziej było potrzebne i może i zaskutkowało pewnymi pozytywnymi elementami w postaci takiej, że no, wpłynęliśmy w jakiś sposób też na to potencjalne roznoszenie tego wirusa.
Proszę Państwa, sytuacja epidemiologiczna w Polsce może stanowić zagrożenie dla zdrowia mieszkańców, obywateli naszego kraju. W związku z tym na podstawie specustawy minister edukacji narodowej dzisiaj przygotował, ogłosił rozporządzenie 11 marca, które czasowo ogranicza funkcjonowanie jednostek systemu oświaty. Dotyczy to zarówno jednostek publicznych, jak również niepublicznych. Na podstawie tego rozporządzenia od 12 marca zawieszone zostały zajęcia dla uczniów szkół ponadpodstawowych do 25 marca. Natomiast od jutra, czyli 12 i 13 marca w szkołach podstawowych, w przedszkolach nie będzie zajęć edukacyjnych, tylko będzie sprawowana przez nauczycieli opiekunów opieka i nauczyciele są gotowi do podjęcia obowiązków. Proszę Państwa, dotyczy to rozporządzenie, jak już wspomniałam, placówek oświatowych, szkół publicznych i niepublicznych, za wyjątkiem specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, poradni psychologiczno-pedagogicznej. Temu rozporządzeniu nie podlegają również młodzieżowe ośrodki wychowawcze, Młodzieżowe ośrodki socjoterapii, ośrodki rewalidacyjno-wychowawcze. Nie podlegają także jednostki edukacyjne, które funkcjonują w jednostkach medycznych, czyli w szpitalach, przy aresztach śledczych czy zakładach karnych. Warto zauważyć, że między innymi minister edukacji narodowej pisze również i zwraca się z prośbą do uczniów zarówno szkół podstawowych, jak i ponadpodstawowych, aby unikali miejsc, gdzie występują większe skupiska ludzi, a więc przede wszystkim mówię o centrach handlowych, kinach, teatrach. W związku z tym, aby ta sytuacja związana z bezpieczeństwem była stabilna. My jako organ prowadzący szkoły ponadpodstawowe zwracamy uwagę, że oczywiście nadzorujemy cały proces edukacyjny, wychowawczo-opiekuńczy, ale nadrzędnym naszym celem jest troska o bezpieczeństwo uczniów, ale także i ich rodzin. I już, proszę Państwa, 6 marca bieżącego roku odbyło się takie spotkanie z nauczycielami prowadzącymi nasze szkoły, z panią dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej, a także z przedstawicielem ZOZ-u Ropczyckiego, ponieważ obserwowaliśmy zwiększoną zachorowalność na grypę zarówno wśród uczniów, ale także i wśród nauczycieli. Bardzo tutaj zwróciliśmy uwagę na to, aby monitorować i absencje wśród nauczycieli i uczniów, ale także przygotować szkoły pod względem posiadania środków antybakteryjnych, a także i zastosować działania profilaktyczne, doraźne. Między innymi w każdej z naszych szkół, dla których organem prowadzącym jest powiat ropczycko-sędziszowski, zostały przeprowadzone spotkania wychowawców z wychowankami na temat podejmowanych działań profilaktycznych, ale zwłaszcza związanych z higieną osobistą. I tutaj również w piątek podjęliśmy z panem starostą, z zarządem decyzję, aby odsunąć w czasie pewne spotkania zbiorowe, ale również i inicjatywy podejmowane przez nasze szkoły. Już w piątek, 6 marca, w czasie została przesunięta uroczystość związana z obchodami stulecia urodzin profesora Viscardiego w Liceum Ogólnokształcącym w Ropczycach. Również takie bardzo ważne wydarzenie promocyjne naszych szkół, które decyduje również o poziomie subwencji oświatowej, którą mamy na funkcjonowanie placówek oświatowych. To są dni otwarte szkół ponadpodstawowych, które miały mieć miejsce 19 marca. Stwierdziliśmy, że musimy podjąć wszelkie działania, aby w naszych szkołach uczniowie czuli się bezpiecznie i te procedury oczywiście okazały się w kontekście rozporządzenia ministra edukacji narodowej bardzo skuteczne.
Czyli od 12 marca są zawieszone zajęcia, uczniowie nie będą korzystać z zajęć edukacyjnych, wychowawczych i opiekuńczych, jednak pracownicy administracji i obsługi szkół, nauczyciele będą w szkołach, ponieważ w ten sposób i będą realizować 40-godzinny tygodniowy wymiar zajęć, mogą organizować szkolenia, będzie to uzupełnienie dokumentacji oświatowej, dydaktycznej, wychowawczej. Natomiast w szkołach podstawowych i przedszkolach, przypomnę jeszcze raz, te 2 dni to są głównie zajęcia opiekuńcze. Od 16 marca we wszystkich szkołach, w tych typach wymienionych, szkołach publicznych i niepublicznych, placówkach oświatowych tych zajęć do 25 marca nie będzie. Również tutaj wspomnę, że otrzymaliśmy jeszcze w ubiegłym tygodniu decyzję Wojewódzkiego Inspektora Sanitarnego o zakazie odwiedzin chorych czy osób, które przebywają w domach pomocy społecznej, również i w Szpitalu Powiatowym w Sędziszowie Małopolskim. Na bieżąco monitorujemy również stan posiadanych środków antybakteryjnych, którymi dysponują nasze jednostki. I stwierdzamy, tutaj będę odwoływać się do słów pana starosty, że te podjęte działania i zastosowane, opracowane wcześniej procedury i z zarządem, ale również przez dyrektorów szkół ponadpodstawowych okazały się słuszne. Przede wszystkim wynikały z posiadanej wiedzy przekazywanej nam na spotkaniach z powiatowym czy wojewódzkim inspektorem sanitarnym, jak również ze służbami pani wojewody.
I tak, żeby trochę podsumować, ta najmniejsza, najmniej dotkliwa z punktu widzenia mieszkańca sytuacja, no to jest nadzór epidemiologiczny. To jest zalecenie po konsultacji oczywiście takiej osoby z powiatowym inspektorem sanitarnym, żeby ta osoba po prostu unikała większych skupisk, żeby ograniczała swoje wyjścia z domu, żeby po prostu kontrolowała swój stan zdrowia i konsultowała to z Powiatową Stacją Sanitarno-Epidemiologiczną. Drugi poziom, taki już bardziej dotkliwy, no to jest tak zwana kwarantanna domowa. Czyli to już jest bezwzględny zakaz opuszczania swojego miejsca zamieszkania i wprowadzona od wczoraj procedura przez Ministerstwo Zdrowia i Komendanta Głównego Policji. To jest nadzór policjantów nad takimi osobami, oczywiście mając na uwadze bezpieczeństwo choćby policjantów odwiedzających te domy, czyli kontakt telefoniczny z taką osobą, jakieś spotkanie, pomachanie przez szybę i no, potwierdzenie, że ta osoba stosuje się do tego zalecenia i jest W domu, nie kontaktuje się, nie ma kontaktu ze środowiskiem zewnętrznym. Następny już bardzo dotkliwy, uważam, i ograniczający zdecydowanie jakby te swobody, to jest oczywiście hospitalizacja, czyli przebywanie na oddziale zakaźnym szpitala. Oczywiście to jest bezpośrednio związane z pobraniem próbek i oddaniem ich do badania, czy ta osoba jest nosicielem i czy no jest zarażona tą chorobą. I tutaj oczywiście ta bezwzględna kontrola już służb lekarskich, ale i cały czas przy kontakcie z sanepidem. No i oczywiście ten dodatkowy wymiar, no to już jest oczywiście na choroba, bo też wiemy doskonale, to też media o tym mówią, przekazują tą informację, my też to przekazujemy. To jest oczywiście to, że nie wszyscy, którzy są nosicielami, nie wszyscy, którzy stwarzają potencjalne zagrożenie przenoszenia tego koronawirusa, no to są osoby, które to w sposób bardzo łagodny przechodzą. Mówi się nawet, że praktycznie niezauważalny, lekka dolegliwość, jakieś nawet mające znamiona po prostu przeziębienia czy jakiejś lekkiej infekcji górnych dróg oddechowych. W naszej sytuacji my nie mamy zakaźnego oddziału w szpitalu powiatowym w Sędziszowie Małopolskim. W pierwszej kolejności te szpitale były wyposażane. Myśmy akurat w takiej dogodnej sytuacji, że na równi właściwie ze szpitalami zakaźnymi również my zostaliśmy, czy nasz szpital został w te niezbędne materiały wyposażony, czyli no, te kombinezony, ta odzież ochronna, te wszystkie środki związane z dezynfekcją zostały nam zapewnione. I tutaj wielki ukłon w stronę służb pani wojewody, które nas w to wyposażyły, bo to z tych magazynu rezerw materiałowych otrzymaliśmy i mamy zapewnienie, bo też powiem, że dostaliśmy ta dostawa była w zeszłym tygodniu, ona jeszcze nie została wykorzystana. Mamy zapewnienie, że takie środki będziemy w miarę możliwości otrzymywać, co uznaję za bardzo rozsądne, bo przecież mogą być sytuacje w innych regionach naszego województwa, że te środki będą bardziej potrzebne, a u nas no nie, to nie jest jakby, to nie są towary, które powinny być długo magazynowane, tylko w miarę potrzeb dostarczane i wykorzystywane i tak to właśnie się dzieje.
Nasz ZOS posiada środki dezynfekcyjne oczywiście.
Jak pan starosta powiedział, tutaj mogą być uzupełniane, no ale w tej sytuacji nie ma takiej konieczności. Ale jest to również 8 kombinezonów ochronnych, które są przydzielone i do karetki typu S na izbie przyjęć w szpitalu. To jest 40 maseczek z filtrem, ponad 2000 maseczek chirurgicznych, jak mówimy o takich szczegółach. Tutaj pan starosta czuwa nad tym i cały zarząd, żeby te środki były. Monitorujemy we wszystkich jednostkach. Także mam nadzieję, że nie będą potrzebne, ale i nie będą też uzupełniane, bo nie będzie takich okoliczności, ale one są.
W naszym szpitalu są też wyodrębnione takie, pomimo że nie ma tego oddziału zakaźnego, takie tak zwane izolatki, czyli te pomieszczenia, gdyby ktoś przyszedł rzeczywiście jakby no inaczej zastosował się do procedur i przyszedł z tą chorobą i takie objawy wykazywał na naszą izbę przyjęć, ale też na spotkaniu w zeszłym tygodniu z prywatnymi ZOZ-ami też to podkreślaliśmy, żeby takie procedury i takie pomieszczenia sobie wygospodarowali. To takie pomieszczenia w naszym ZOZ-ie są wyodrębnione, są wskazane konkretnie dwóch lekarzy, czy dwoje lekarzy i personel pielęgniarski do tego, żeby takimi osobami się zająć, zdiagnozować. Wiemy też, że w całym województwie są do tego transportu, no bo gdyby taka osoba do naszego szpitala przyszła, została zdiagnozowana wstępnie oczywiście, że no jest potencjalnym nosicielem, to są zapewnione, jest 5 karetek na całe województwo do transportu, do specjalnych, no do tych oddziałów zakaźnych w tych szpitalach. Przypomnę, że dla nas tymi szpitalami to jest oddział zakaźny w Dębicy i w Łańcucie oraz dla dzieci jeszcze dodatkowy szpital, oddział zakaźny w szpitalu w Mielcu, no to te osoby tam będą jakby zawiezione. I na transport tych takich osób w przypadku, gdyby te 5 karetek, które są w dyspozycji wojewody i wszystkich ZOZ-ów były zajęte, to my też taką karetkę mamy. Wiemy, jak ją przygotować i karetka z naszego pogotowia ratunkowego i z naszego zaplecza ZOZ-u Ropczyckiego będzie szybko przygotowana i te osoby potencjalne, które by taka sytuacja wystąpiła, zostaną w właściwy sposób obsłużone i na ten oddział zakaźny przetransportowane. Dostaliśmy też i też to zapomniałem o tym powiedzieć, więc powiem, żeby i to o to poprosiłem samorządowców z naszych gmin, gdyby, ale to już jest bardzo wyprzedzające działania, też chciałbym, żeby Państwo też o tym wiedzieli, Gdyby pojawiła się sytuacja, że tych osób będzie lawinowo rosło, na taką sytuację też jesteśmy przygotowani. Wszystkie samorządy poprosiłem o to, żeby rozważyli wójtowie, burmistrzowie przygotowanie, czy gdzieś, żeby mieć jakby w swoim zasobie możliwość stworzenia takich izolatek w poszczególnych gminach. Takie pomieszczenia są już przygotowane w budynku po szkole podstawowej w Sędziszowie, w bezpośrednim sąsiedztwie szpitala. To jest budynek całkowicie w tej chwili wyłączony z użytkowania, więc idealnie nadaje się do tych rzeczy. Tam jest bardzo wiele miejsc możliwych do wygospodarowania, do tych izolatek, więc na taką ewentualność też jesteśmy przygotowani.
Ponadto jeszcze przyjęcia pacjentów po godzinie 18 w ramach nocnej i świątecznej opieki odbywają się nie w gabinetach właśnie tutaj, gdzie funkcjonuje szpital powiatowy, tylko w przychodni POZ-u przy ulicy 3 Maja.